Jakie warzywa można siać w lipcu? Jeśli chcemy jeść warzywa i zioła z ogrodu, własnego ogródka przede wszystkim, do końca lata, to powiem Wam, które można wysiewać w lipcu na grządkach po innych zbiorach. W tym miesiącu wysiewa się też rośliny na przyszłoroczne zbiory. Wbrew powszechnemu przekonaniu w tym miesiącu zdecydowanie nie jest jeszcze za późno na sianie warzyw i ziół ogrodowych. Wiele z nich można jeszcze siać w środku lata, aby zebrać je jesienią. Co można siać w lipcu? Warzywa sałatkowe jak sałatę, rukiew wodną, rukolę, szpinak, rzepę, buraczki, fasolkę. Warzywa sałatkowe na przykład można wysiewać przez cały sezon. Wybór sałat jest świetny. Sałata, rukiew wodna, rukola. Zwykle to od nich zaczyna się wiosenny siew, bo większość z nich jest mrozoodporna. Nasiona kiełkują już w temperaturze sześciu do ośmiu stopni Celsjusza, a sadzonki tolerują lekkie przymrozki. A po pierwszych kwietniowych zasiewach ich nasiona wysiewa się ponownie co dwa tygodnie, abyśmy przez cały czas mieli delikatną, świeżą zieleninę. Należy pamiętać, że wśród wielu odmian sałat znajdują się tak zwane wiosenne, letnie i jesienne. Letnie i jesienne są odporne na lipcowe upały i tworzenie pędów kwiatowych. Podczas siania latem ważne jest, aby wysiewać nasiona w dobrze przepuszczalnej glebie i podlewać, gdyż pogoda jak jest sucha, to przy braku wilgoci liście sałat twardnieją i zaczynają mieć gorzki smak. Koperek. Jego miłośnicy również wysiewają go nieprzerwanie od wczesnej wiosny co dziesięć piętnaście dni aż do jesieni. Najlepiej sprawdza się na dobrze spulchnionych, żyznych glebach z dobrym nasłonecznieniem. Eksperci zalecają dodawanie nasion sałaty, jeden procent nasion, do kopru. Dlaczego? Pozwala to nam na rozpoczęcie pielenia i spulchniania ziemi jeszcze przed jego kiełkowaniem, ponieważ jej wschody są szybsze i zaznaczy nam miejsca wysiewu. Kiełki kopru bez wstępnego przygotowania nasion pojawiają się po trzynastu do osiemnastu dniach od wysiewu. Wtedy rośliny rozwijają się już bardzo szybko. Jeśli nasiona wcześniej namoczymy w wodzie na dwa trzy dni przed tym czasem, jak planujemy go wysiać, zmieniając tę wodę kilka razy dziennie, Sadzonki pojawią się wcześniej. Jeszcze lepiej jest trzymać nasiona w gorącej wodzie, ale nie wyższej temperaturze niż pięćdziesiąt stopni Celsjusza przez dwadzieścia minut przed siewem. Pomoże to wypłukać substancje zapobiegające kiełkowaniu. Należy pamiętać, że przy braku wilgoci liście kopru, podobnie jak sałata, stają się mniejsze i grubsze. Szpinak. Prawie przez cały czas, gdy ziemia nie jest pokryta śniegiem, można również siać szpinak. Ta bogata w witaminy roślina stosowana jest w ogrodzie zarówno jako prekursor upraw ciepłolubnych, jak i powtórnie po zbiorze zielonych oraz jako uzupełnienie pustych miejsc, ponieważ szpinak jest kompatybilny z, z prawie wszystkimi roślinami ogrodowymi. Od marca do lipca wysiewa się szpinak, aby liście w pełni dojrzały, a do połowy sierpnia, aby jeszcze zdążyć zebrać przed zimą młode i delikatne listki. Siew odbywa się w odstępach dwudziesto-trzydziestodniowych. Do siewu zimowego wybiera się odmiany odporne na chłody. Ich nasiona wysiewa się od końca lipca do połowy sierpnia, aby rośliny zdążyły uformować przed mrozem małą rozetę liści. Rzepa. U nas niewiele osób ją uprawia, ale może trzeba zacząć? Do połowy lipca wysiewa się taką roślinę okopową jak rzepa. Jest ona szczególnie popularna w Azji. Tam, oprócz tradycyjnej żółtej rzepy, występują odmiany o białej, zielonej, różowej, czerwono-fioletowej skórce i białym lub żółtym miąższu. Im bardziej żółty, tym więcej karotenu. Z Japonii rzepa sałatowa rozprzestrzeniła się na Europę, Stany Zjednoczone i sukcesywnie na inne kraje. Istnieją odmiany rzepy sałatowej i rzepy liściowej. Pierwsza jest spożywana w całości, zarówno liście, jak i korzenie, o łagodniejszym smaku niż rzepa warzywna. Drugie i drugiej yy, jedzone są tylko liście. Odmiany rzepy różnią się również pod względem dojrzewania. Wczesna to czterdzieści pięć do sześćdziesięciu dni od kiełkowania do pełnej dojrzałości technicznej, średnia od sześćdziesięciu do dziewięćdziesięciu, a późna to już ponad dziewięćdziesiąt dni. Do spożycia letniego rzepę wysiewa się wczesną wiosną, gdy tylko gleba wyschnie, a na zimę na na środku, tak w środkowym okresie czasu, czyli od końca czerwca do połowy lipca. Na zimę lepiej przechowywać rzepę z siewu letniego. W suche, gorące lata przy braku wilgoci rośnie płytko i robi się sucha i gorzka. Rzepa gorzej znosi upał niż zimno. Rzepy doskonale nadają się też do przechowywania przez wiele miesięcy, może to i dobry pomysł na te czasy, dzięki czemu są dostępne w najzdrowszej surowej postaci przez cały rok. Nawiasem mówiąc, wiele roślin okopowych z późnego siewu lepiej toleruje przechowywanie w zimie. Buraki. W lipcu można zasiać inne jeszcze rośliny, które zwykle nie są postrzegane jako te, które mogą przynieść kilka plonów rocznie. Na przykład buraki są wysiewane wcześniej i zbierane we wrześniu, a jednocześnie nie zawsze jesteśmy zadowoleni ze zbiorów. Praktycy uważają, że buraki można siać trzy razy w sezonie. Wiosną do spożycia latem, w czerwcu, aby uzyskać duże rośliny z przeznaczeniem do przechowywania na zimę, a w lipcu, aby mieć młode buraki jesienią. Należy pamiętać, że burak szybko rośnie i jest bardzo zdrowy. Dzięki zawartości witaminy B jeden burak wpływa pozytywnie na działanie układu krwionośnego, mięśniowego oraz na poprawę pamięci. Wzbogacenie codziennej diety w buraka pozwala na wyrównanie gospodarki wodnej organizmu, wspiera kości, wzmacnia zęby oraz pomaga, funkcjona-, na, pomaga funkcjonowanie, wspomaga funkcjonowanie mózgu. Fasolka szparagowa. Na początku lipca można również ponownie zasiać wcześnie dojrzewającą fasolkę. Jeśli nie chce się uzyskać fasoli na suche ziarno, bo ona już nie zdąży dojrzeć, ale na młode, pyszne strąki. Nawet jeśli pogoda nie pozwala na uzyskanie dobrych zbiorów delikatnych strąków, to podobnie jak inne rośliny strąkowe jest też doskonałym zielonym nawozem. Reasumując, co można siać w lipcu? W pierwszej połowie miesiąca wysiewa się takie warzywa jak burak liściowy, fasole na strąki, nie zdąży wytworzyć nasion, tak jak powiedziałam, i sałatę łodygową. Koniec lipca jest dobrym terminem na siew szpinaku, kapusty pekińskiej i późnych odmian rzepy, na przykład złotej kuli. Przez cały miesiąc sieje się cebulę siedmiolatkę, siedmiolatkę, endywię, koper ogrodowy, fenkuł, roszponkę, rzeżuchę w gruncie i szczypiorek. W rozsadniku warto wysiać późne odmiany kalarepy. Jej rozsadę przesadza się do gruntu w sierpniu.